Instalacja pompy przebiegła bardzo sprawnie. Instalatorzy profesjonalnie podeszli do sprawy. Szybki montaż i mam nadzieję, że pompa w zimie da sobie spokojnie radę. Witam, nazywam się Dariusz Mierzejek, pochodzę z miejscowości Szyszków, powiat kłobucki. Używam pompy od czterech miesięcy. Instalacja pompy przebiegła bardzo sprawnie, instalatorzy profesjonalnie podeszli do sprawy. Szybki montaż. Działała około tygodnia, to jest początek maja, on był chłodny i pompa sprawdzała się rewelacyjnie. I mam nadzieję, że pompa w zimie da sobie spokojnie radę. Z przedstawicielem firmy EurosEnergy miałem bardzo dobry kontakt i mam do tej pory, utrzymuję. I polecam kontakt do pana Mateusza. Przede wszystkim chłopak ma wiedzę ogromną i wszelkie pytania, nie, jakieś nie, niepewności wyjaśnia. Największym zaskoczeniem w użytkowaniu pompy jest to, że jest w domu czysto, pompa pracuje cicho i jest przede wszystkim bezobsługowa. Jedynie moje, moje zadanie do tego spada, że po prostu włączam telefon i reguluję sobie temperaturę. Przyszłym klientom firmy EurosEnergy polecam pompę z czystym sumieniem, bo to jest produkt polski. Firma jest polska i nie obawiam się serwisu ani napraw gwarancyjnych. Mój stosunek do odnawialnych źródeł energii jest bardzo pozytywny. Wcześniej założyłem instalację fotowoltaiczną, teraz dołączyła do tego pompa ciepła i w kilku budynkach, które znajdują się w moim gospodarstwie, ogrzewam klimatyzatorami. Dlatego, żeby mieć czyste powietrze i oddychać świeżym powietrzem.